Dzień dobry moi kochani, witam Was na moim kanale, witam Was w dekoracjach do Twojego domu i zapraszam na zrobienie choinki. Musimy mieć kij. Ja akurat, tak jak wiecie, obcinałam sobie moją tuję, by była wielgachna, yy, na takiego bonsai'a, także dużo gałęzi w lato poobcinałam i zobaczcie, i teraz yy, mam właśnie yy, z tui takie właśnie yy, gałązki. Gałązki mogą być ze świerku, obojętnie z jakiej zielonej choinki chcemy, także zapraszam. Tu wzięłam sobie taką doniczkę, pojemniczek i tutaj mam glinę de-, do dekoracji. U nas w Danii się kupuje właśnie. Ona jest fajna, dlatego że ona nam dużo pomaga i bardzo, wiecie, u nas w Danii bardzo dużo się świeczek używa do, do świąt, do tego wszystkiego, które są zapalane i używane. Glina jest fantastyczna, dlatego że ona, ja Wam pokażę tutaj na tym, na, na tym kawałku, jak robimy sobie w glinie dziurę, nie? To sobie tak w, tą świeczką tak troszeczkę sobie powiększ, powiększcie i ona zastygnie i świeczka nam się dobrze trzyma, ale jak ją jeszcze poróżnimy, jak ona już się tak spali, że taki kikut mały wyciągnąć, nie? To poruszamy, wyjdzie nam to tutaj. Nawet możemy sobie, jak nie może wyjść, to możemy polać troszeczkę wodą, ona zmięknie, wyciągniemy ten kawałek kikut świeczki i wtedy włożymy po prostu nową i ona znowu nam zastygnie. Ona bardzo jest dobra do trzymania świeczek, że się wiecie, bo te wszystkie choineczki ja używam, to to wszystko z czasem, bo glina jest y, taka jaka jest i to wszystko z czasem będzie suche. Dlatego my bardzo w Danii używamy glinę i przymocowujemy, wiecie, porządnie, upychamy. W tym przypadku będę robiła choinkę, więc wkładam sobie tutaj kija i wkładam tak dosyć ile chcę, głęboko i sobie tutaj kij nie będę musiała wyciągać, także mogę sobie tutaj zakleić palcami i to mi się będzie bardzo dobrze trzymało. Teraz będę brała, no tak wiecie, jak, jak chcemy, tak żeby ta choinka była, taki wolny kawałek, żeby był, no nie, od, od doniczki, żeby nam po prostu, zobaczcie, choinka nie zakrywała całej doniczki, tylko po prostu była wyżej, żeby ten kawałek drzewka było widać. Czyli układamy sobie Na przykład tak, albo jeszcze wyżej. Tylko musimy zrobić też w ten sposób, żeby nam to wszystko tak troszeczkę, wiecie, się tak zaginało, tak troszeczkę, nie? Ze świerkiem może typowo byłoby lepiej. No ja mam w tej chwili tuję. Nie w ten sposób, bo ona wtedy będzie tylko w ten właśnie, żeby ona się, żeby te łodyżki się odginały. Wtedy można jeszcze pod spód włożyć. W sumie można, te, drugi Wam taki pokażę trik, że można też wziąć sobie drucik. Akurat on mi się rozwala tutaj, także mogę go na to zużyć. Ściągam go z tego kija i sobie owijam. Tu zamocowuję, tak jak zawsze mówiłam, żeby to dobrze się trzymało. A teraz sobie tak mniej więcej owijam. Musimy go dużo mieć, tego, tego drutu, nawet cały taki, taki yy, nowy. Widzicie, tu możecie sobie zrobić taką, ja muszę więcej ściągnąć tego drutu, wiecie? Tak jak powiedziałam, on mi się trochę obci, obcina tu. Nie obcina, a kręci. I to tak, wiecie, wkręcamy, po prostu robimy sobie bazę i wtedy ta choinka, jak to będzie też się nam trzymała tak bardziej, wiecie, o to mi chodzi. I to chyba zużyję ten tutaj. A patrzcie, teraz dobrze działa, jak <laughs> zużywam go. No. Jak już zaczęłam, no już się psuje znowu. Jakiś taki niewypał.
Wystarczająco, ale być może coś dołożę, jeszcze nie wiem. W każdym bądź razie to jest właśnie ta propozycja. Także tu jest moja nowość. Tej półeczki nie było, ona jest z Oliverka pokoju, ona jest z Ikea, kupiona w Ikea. Ym, tutaj tych dwóch takich, y, białych zabezpieczeń, czy takich estetycznych, jak to się mówi, takie coś brakuje mi, ale to, to, to ja zrobię później. E, chciałam Wam tylko powiedzieć, że tu zrobiłam dekorację taką małą i to, to jest to, co widzieliście w sumie już nieraz. E, włożyłam tutaj, e, glinę, świecznik, mech, obcięłam nożyczkami, żeby było tak ładniej trochę i świeczka. I sobie pomyślałam, że tutaj mamy stół, także jak siedzimy, to fajnie by było, żeby tu w tym pomieszczeniu też, w pomieszczeniu, w tym miejscu była jakaś świeczka, czy coś się świeciło. Także to jest to. I gdzie jest... A, choinkę idę przynieść. I dlatego sobie myślałam, że tą choineczkę tutaj wstawię. I zobaczcie, ona fajnie wygląda. Moim zdaniem taka trochę krzywa, o to mi chodziło. I tu, nie wiem, czy pamiętacie tą ym, tablicę od mojego tatusia. Także ona jest dla mnie bardzo ważna, także ja ją tu będę wieszała. O, pasuje nawet sznurek, widzicie? Czyli ona musi tu wisieć, bo sznurek nawet pasuje. Czyli tak ma być. Muszę zobaczyć, czy jest równo. Tak mniej więcej. Ok. Tu bym chciała jeszcze coś na środek położyć, ale nie wiem dokładnie co. Mikołaja. Myślę, że chyba jego tu postawię, tylko że on jakiś krzywy jest, to ja muszę podłożyć mu kawałek serwetki pod nogę. Zobaczymy, czy będzie to lepiej. I tu myślę...
Gwiazdkę i co tu jeszcze by położyć? To tutaj położę taki mały pojemniczek. Yy, I tu będę miała może cukierki włożone czy coś takiego. No tak myślę, że zrobię. Teraz mam tutaj kredę i zawsze rysuję, zawsze rysuję taką choinkę. I teraz też będę chciała taką zrobić. Tu jest moja choinka. I teraz myślę o zawieszeniu troszeczkę takich światełek. Wybieram te tutaj, żeby się tak może więcej działo, a może powinny być bez tego, bo może będzie za dużo. No zobaczę. Teraz położę sobie tu bateryjki. No i myślę, żeby jakoś troszeczkę tu ozdobić. Mi się wydaje, że zahaczę o... Czy już zaczęliście robić wasze dekoracje? Nikt mi nie napisał, czy już zaczęliście, czy nie. Czy już przygotowujecie się pomału do świąt, dom przygotowujecie, zdobicie dom, czy po prostu pierw sprzątanie? Ja łazienkę wysprzątałam, kafelki, to wszystko, bo miałam straszny kamień i tak się wzięłam za to, ale strasznie nie lubię łazienki sprzątać.
Także półeczka jest ozdobiona na święta. I tu mam od mojego tatusia tą, Boże, zapomniałam, jak to się nazywa, <laughs> tablicę. Także to jest ten pomysł na, na ozdobienie ściany, półki. I to, co będę miała, jak będę zdobiła, to będę Wam wysyłała. Będę robiła wideo z tym i nie wiem, jak będziecie mieli ochotę, to napiszcie, <laughs> co wy na to. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Pa, pa!